Na raport zaprasza Anna Myćka.
Witam i zapraszam na najnowsze wiadomości z województwa śląskiego. W dzisiejszym raporcie zobaczą Państwo m.in. Umowa na budowę bloku energetycznego w Rybniku podpisana. Świece okopowe dla żołnierzy z Ukrainy. Nowy rynek w Rudzie Śląskiej. Polska Grupa Energetyczna podpisała wczoraj umowę z Polimeksem, Mostostal i Siemensem na budowę nowego bloku energetycznego. Inwestycja powstanie w Rybniku.
Blok gazowo-parowy w Rybniku będzie największym i najbardziej sprawnym blokiem tego typu w Polsce i jednym z największych w Europie. Inwestycja będzie spełniała najbardziej restrykcyjne limity emisyjne. Emisja pyłu i tlenków siarki zostanie ograniczona niemal do zera, co istotnie wpłynie na jakość powietrza w regionie rybnickim.
Będziemy tutaj budowali blok energetyczny o mocy 882 MW. Będzie to blok, który będzie spełniał najostrzejsze wymagania środowiskowe na świecie. Będzie to praktycznie blok zeroemisyjny, jeśli chodzi o emisję pyłów i tlenków siarki, także jest to szczególnie ważne też dla lokalnej społeczności. Tu zwracam się do pana prezydenta Rybnika. Jak wiemy, Rybnik jest niestety jeszcze jednym z najbardziej, o ile nie najbardziej zanieczyszczonym miastem w Polsce, więc na pewno ta inwestycja podniesie jakość życia mieszkańców, a także wpłynie na poprawę zdrowia. Dla Polskiej Grupy Energetycznej oczywiście ta inwestycja jest szczególnie ważna. Jest to inwestycja, dzięki której realizujemy konsekwentnie naszą strategię dojścia w 2050 roku do zeroemisyjności, czyli produkcji energii elektrycznej i ciepła ze źródeł zero bądź niskoemisyjnych, ale to także ważne dla nas z punktu widzenia wspierania lokalnej społeczności, bo dla nas jest ważne to, aby wspierać lokalną społeczność, aby oddziaływać na mieszkańców, zależy nam na tym, aby dobrze współpracować z lokalnymi władzami, lokalnymi społecznościami, także ta inwestycja też wpisuje się w naszą strategię.
Jak tłumaczą przedstawiciele PGE, budowa bloku gazowo-parowego pozwoli na odtworzenie potencjału wytwórczego elektrowni Rybnik.
Ta inwestycja będzie zapewniała bezpieczeństwo energetyczne, będzie produkowała energię elektryczną dla ponad 2 milionów mieszkańców, więc będzie też bardzo ważnym punktem, jeśli chodzi o bezpieczeństwo energetyczne.
Na Śląsku, ale nie tylko, bo będzie także produkowała energię elektryczną, którą będzie można przesyłać liniami elektroenergetycznymi dalej.
Oddanie bloku do eksploatacji planowane jest na grudzień 2026 roku.
W rybnickiej siedzibie Rady Kobiet odbył się finał robienia świec okopowych dla żołnierzy z Ukrainy walczących na linii frontu. Puszki, stare świece, parafina, kartony oraz ludzie, którzy chcą działać i pomagać, to doskonały przepis na stworzenie idealnych okopowych świec.
Rybniczanie już wielokrotnie pokazali, że są gotowi pomóc w każdej sytuacji Ukrainie. Tym razem wspólnymi siłami mieszkańcy Rybnika stworzyli świece okopowe, które mają trafić na front. Finał odbył się w budynku Rybnickiej Rady Kobiet.
Tak, to faktycznie dzisiejszy dzień to jest finał akcji naszej zbiórki, którą zorganizowaliśmy jakieś 3 tygodnie temu. Cały pomysł pochodził od wolontariuszy, działaczy Stowarzyszenia Polska 2050. To, tak jak mówię, był pomysł, natomiast w akcję, całą akcję zaangażowały się Rybnik, rybnickie szkoły, restauracje, jacyś indywidualni darczyńcy. Otwarliśmy zrzutkę, ale zbieraliśmy przede wszystkim świece, ogarki, parafinę, wosk, wszystkie produkty, które są niezbędne do stworzenia takiej świecy okopowej.
Zima, ujemne temperatury mocno dają się we znaki ukraińskim żołnierzom walczącym teraz na linii frontu z rosyjskim najeźdźcą. A takie świece dają nie tylko światło, ale też ciepło.
Zrobienie tej świecy naprawdę nie wymaga wielu produktów. To tak naprawdę jest puszka po jedzeniu, po jakiejś karmie dla kota czy psa. Do niej zwijamy tekturę, wkładamy knot z tektury i zalewamy ją tylko woskiem roztopionym, parafiną. I taka puszka potrafi palić się 5-6 godzin i daje naprawdę dużo ciepła. Dzięki niej ukraińscy żołnierze będący w okopach mogą się i zagrzać, i podgrzać jedzenie, i zagotować sobie wodę.
My tego nawet nie czujemy, co oni przeżywają. Pomóc w miarę możliwości. I to jest taki nasz mini, mini wkład w to. Podobno w trudnych warunkach przy tym można się ogrzać, ugotować coś. No więc cóż więcej powiedzieć. Uważamy, że to jest ważne i potrzebne i to robimy po prostu.
Zbiórki, ubrania, wysyłanie paczek dla potrzebujących to tylko mała część pomocy, która od pierwszych dni wojny płynie z polskich serc dla Ukrainy. Teraz przyszedł czas na coś, co dużo nas nie kosztuje, a działa cuda, bo daje światełko nadziei. Dlatego takie akcje w naszym regionie są potrzebne.
Czy wydaje mi się, że tak, skoro jest zapotrzebowanie po tamtej stronie. Tak wyobraźcie sobie, że siedzicie w jakimś okopie zimnym tyłkiem na ziemi, tak? To każde ogrzewanie ma sens. A z tego co wiemy, to jest bardzo dobre źródło ciepła i wojska ukraińskie są zainteresowane tym, żeby tego typu pomoc otrzymywać, także to bardzo fajnie, że się pojawiła taka akcja u nas.
Wczoraj po godzinie 17 w sali sesyjnej Urzędu Miasta w Rudzie Śląskiej odbyło się spotkanie konsultacyjne dotyczące koncepcji nowego rynku. Mieszkańcy miasta dopisali swoją obecnością, więc było nad czym debatować.
Rozszczelnienie betonowej powierzchni, zazielenienie, odprowadzenie wód deszczowych oraz kawiarenka, w której można napić się kawy w nowym otoczeniu. To właśnie zakłada nowa koncepcja zagospodarowania placu Jana Pawła II w Rudzie Śląskiej. Nad koncepcją nowego rynku debatowali wczoraj władze miasta z mieszkańcami, którzy naprawdę mają sporo do powiedzenia w tym temacie.
Tak jest. Dzisiaj podsumowujemy, właściwie kończymy konsultacje tego projektu, który był wypracowany jeszcze w zeszłym roku. Więc tam była wersja wstępna, tutaj wnioski i uwagi. No i później będziemy je wszystkie spisywali. Póki co formalnie tych uwag w kilkanaście wpłynęło. Jedne z całą nową koncepcją, inne tylko z uwagami takimi w formie postulatów. No i będziemy je wszystkie rozpatrywali tu w ramach Urzędu Miasta, wspólnie w takiej większej grupie. No i później wypracujemy ostateczną wersję, która będzie przekazana projektantom.
Będzie przekazana projektantom, którzy będą musieli sprostać oczywiście oczekiwaniom mieszkańców.
No jak tak się wczytywałem, to mówi się o zieleni, mówi się także o toalecie, mówi się o miejscu, gdzie można by usiąść, mówi się także o przestrzeni, gdzie można by się spotkać. To są takie rzeczy. No i jeszcze, jeżeli wychodzą już poza samą płytę, no to kwestia zmiany organizacji parkowania w centralnej dzielnicy.
A co Państwo by tutaj widzieli, żeby przychodzić i latem spędzić taki fajny czas, na przykład zaprosić tutaj znajomych i pokazać, że ten rynek w Rudzie Śląskiej jest piękny? Co by Państwo tutaj takiego chcieli mieć?
Może pan niech powie, bo tutaj
Ja tu mieszkam trochę, więcej wiem tych. Wrócić do poprzedniego projektu, oczywiście wzbogacić go o coś, coś z ludziom było miłe. Kawy się napić, prawda, zaprosić kogoś tutaj, bo tu jest pięknie, naprawdę jest pięknie, nie?
Znaczy ja myślę, że w tym przypadku najważniejsze będzie wybranie złotego środka, że tak powiem, żeby nie popadać w żadne skrajności, bo zmieniając ten rynek, wycinając drzewa, popadliśmy w taką skrajność. Nie pozostało ani jedno drzewo i zrobił się z tego plac. Ja bym chciała, żebyśmy wybrali taką wersję optymalną.
Po wymianie poglądów i zmianach w projekcie zaproponowanych przez mieszkańców zostanie teraz opracowana dokumentacja projektowa. A władze miasta jeszcze w tym roku chcą ogłosić postępowanie przetargowe na jej wykonanie oraz wyłonić wykonawcę, który ją przygotuje.
Urząd Miasta w Żorach przymierza się do wprowadzenia Żorskiej Karty Mieszkańca. Program ten umożliwi mieszkańcom miasta korzystanie ze zintegrowanego programu zniżek w obiektach kulturalnych, sportowych i rekreacyjnych. Żory to kolejne miasto, które dołączy do grona miast województwa śląskiego, w którym mieszkańcy będą mogli korzystać z programu zniżek wynikających z posiadania karty mieszkańca.
Wprowadzamy zupełnie nowy projekt, czyli Żorską Kartę Mieszkańca. My oczywiście chcemy w ten sposób zachęcić do mieszkania w Żorach, a także wesprzeć naszych już obecnych mieszkańców. Zależy nam też na tym, żeby ci ludzie, którzy w Żorach już mieszkają lub planują zamieszkanie, płacili w Żorach podatki, bo tylko właśnie mieszkańcy, którzy w Żorach będą płacili podatki, będą mogli z tej karty skorzystać.
Karta mieszkańca będzie wydawana bezpłatnie. Po zatwierdzeniu programu lista zniżek i ulg znajdzie się na miejskiej stronie internetowej. Jednak już dziś Urząd Miasta przedstawia pierwsze korzyści.
Między innymi obejmie on bezpłatne poniedziałki w Akwarionie i tylko właśnie z taką kartą będzie można z tych poniedziałków skorzystać, ale też szeroką ofertę naszych jednostek kulturalnych, sportowych, rekreacyjnych, więc naprawdę mnóstwo różnych zajęć, zniżek, atrakcji, z których ci mieszkańcy nasi żorscy będą mogli skorzystać.
A kto dokładnie będzie mógł ubiegać się o Żorską Kartę Mieszkańca?
Może się o nie zwrócić każdy mieszkaniec. Mieszkaniec będzie musiał tutaj udowodnić, że płaci podatki w Żorach, więc będzie musiał odpowiednim dokumentem się nam wylegitymować. No i właśnie w Urzędzie Miasta sobie taką kartę wyrobić. Już niedługo będziemy publikowali wzory wniosków, będziemy publikowali też wzór samej karty, to jak ona będzie wyglądała, właśnie on powstaje. No i będziemy mogli z tej karty korzystać.
Karta zyska formę plastikowej karty i wygodnej aplikacji mobilnej.
Pojawienie się karty to jest kwestia kilku tygodni, dosłownie w najbliższym czasie postaramy się już uruchomić też pełną kampanię informacyjną, promocyjną związaną z tą kartą, tak żeby do wszystkich mieszkańców te informacje dotarły, żeby wszyscy mieszkańcy mogli z tego skorzystać, no i cieszyć się z tych wszystkich zniżek, ulg, promocji i ofert ciekawych, które dla nich przygotowaliśmy.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach ogłosił dzisiaj nabór wniosków w ramach ogólnopolskiego programu finansowania służb ratowniczych.
Projekt ma na celu dofinansowanie zakupu sprzętu i wyposażenie jednostek ochotniczych straży pożarnych z terenu województwa śląskiego.
W tym roku chyba mogę to powiedzieć śmiało, że to będzie rekordowa pula środków, która jest przeznaczona na wsparcie ochotniczych straży pożarnych. Dzisiaj mamy przyjemność uruchamiać kolejną edycję programu, ogólnopolskiego programu finansowania służb ratowniczych, część druga tego programu, tak potocznie nazywanego Małym Strażakiem, dlatego że w ramach tego finansujemy ten drobny sprzęt, drobny, ale niezbędny do prowadzenia akcji ratowniczo-gaśniczych dla jednostek ochotniczych straży pożarnych. Tu zaplanowaliśmy około 3 miliony złotych na ten cel.
Jednostki ochotniczych straży pożarnych mogą od dzisiaj składać wnioski aż do 14 kwietnia.
Te pieniądze dostaną ochotnicze straże pożarne, natomiast z naszej strony Państwowej Straży Pożarnej będzie opiniowanie tych wniosków, czyli Tak naprawdę triażowanie, żeby te środki poszły właśnie na sprzęt, który jest konieczny, który wymaga wymiany lub też uzupełnienia. I to jest różnorodny sprzęt. W każdej jednostce sytuacja wygląda różnie. Natomiast my staramy się, żeby te jednostki były równomiernie wyposażone i w pełni sprawne do działań.
Na zakończenie serwisu zapraszam na najnowsze wiadomości z kraju i ze świata. Dzisiaj nad ranem niedaleko Magdeburga w Niemczech na autostradzie A2 doszło do wypadku polskiego autokaru, który zjechał ze swojego pasa ruchu, wpadł do rowu i przewrócił się na dach. Autobusem podróżowało 49 pasażerów i dwóch kierowców. 35 osób zostało rannych, w tym 6 odniosło ciężkie obrażenia. W Komorowie w powiecie rawskim w województwie łódzkim na terenie jednej z posesji pies pogryzł ośmiolatka. Mimo reanimacji podjętej przez policjantów chłopiec zmarł. Ze wstępnych ustaleń wynika, że pies, który pogryzł dziecko, był z tej posesji, na której doszło do tragedii. Noworodek i jego matka zostali uratowani spod gruzów 90 godzin po poniedziałkowym trzęsieniu ziemi w Turcji. Ratownicy mówią o cudzie, ponieważ z każdą godziną szanse na odnalezienie żywych ludzi maleją. Dane napływające z Turcji i sąsiedniej Syrii są zatrważające. Mowa jest już o ponad 22 tysiącach ofiar kataklizmu. Władze Ukrainy ogłosiły w piątek rano alarm rakietowy na terytorium całego kraju. W Kijowie, we Lwowie i obwodzie lwowskim słychać odgłosy wybuchów. Użytkownicy sieci społecznościowych i władze donoszą o aktywności ukraińskiej obrony przeciwrakietowej. Rosyjskie wojska prowadzą działania ofensywne na 5 kierunkach operacyjnych w obwodach charkowskim, ługańskim i donieckim na wschodzie Ukrainy. W dzisiejszym raporcie to już wszystko, a już za chwilę na naszej antenie program Debata Tygodnia, w której Martyna Nowicka-Wilk porozmawia z ekonomistą Bartłomiejem Gabrysiem oraz z mecenas Małgorzatą Szczęsną. Zapraszam serdecznie do oglądania, a za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia.